Dzień dobry. Nazywam się Katarzyna Stańczak, a Ty słuchasz audycji Kod Źródłowy. Dobrnęliśmy do 10. odcinka, dlatego dzisiaj będzie trochę dłużej. Chciałabym streścić Ci dotychczasowe 9 odcinków, bo mamy tu taką pewną zamkniętą całość w tych 9 odcinkach. Dlatego w pierwszym odcinku powiedzieliśmy sobie, czym jest kod źródłowy, że jest to czysty kod, z którym przychodzimy na świat, który nie jest jeszcze zaburzony różnymi naszymi programami. W drugim odcinku powiedzieliśmy sobie o tym, że wszechświat jest hologramem, czyli że w każdej jego części zawiera się całość. I w trzecim odcinku powiedziałam trochę więcej o tym, jak działa hologram wszechświata. Dzisiaj chciałabym Ci powiedzieć, że ten hologram działa jak lustro, czyli wszechświat odbija się jak gdyby sam w sobie. Jesteś Ty, są inni ludzie, są inne istoty, rzeczy i Ty odbijasz się we wszystkich tych rzeczach, a te rzeczy odbijają się w Tobie. Czyli hologram działa trochę jak lustro. I teraz, kiedy pracujesz ze sobą, to nie zajmujesz się tym, jak inni ludzie odbijają się w tobie, a jedynie tym, jak ty odbijasz się w innych ludziach. I o tym było w 6, 7 i 8 odcinku, gdzie powiedzieliśmy sobie, czym jest cień, że cień jest sumą wszystkich naszych wypartych kawałków, zarówno tych, które wyparliśmy z powodu emocjonalnego bólu, czyli w dzieciństwie, najczęściej w dzieciństwie doznawaliśmy różnych trudnych sytuacji, z którymi nie mogliśmy sobie poradzić, bo byliśmy dziećmi i żeśmy po prostu te emocje z tym związane wyparli, zakopali głęboko w piwnicy. Po czym poznać, że ukryty cień jest wyczuwalny, mieliśmy tutaj w 7 i 8 odcinku, czyli po czym ty poznajesz w człowieku cień, ano po tym, że teoretycznie na pierwszy rzut oka wszystko jest w porządku, a jednak czujesz, że coś jest nie tak, coś cię od tego człowieka najczęściej odpycha. Natomiast inni pokazują ci cień w taki sposób, że Pewne rzeczy, które oni robią, są dla ciebie bolesne, poruszają coś w tobie. Tak na chłopskie to po prostu cię denerwują. Inni ludzie cię denerwują swoim zachowaniem, swoimi działaniami. To pokazują ci twój cień, czyli jak coś cię w drugim denerwuje, to albo masz to w sobie, ale głęboko wyparte, albo pokazane ci jest, że za dużo masz w sobie przeciwnej energii, co summa summarum wychodzi na to samo, bo wszechświat lubi równowagę. Dlatego kiedy my wypieramy energię z danego bieguna, biorąc za dużo tej przeciwnej, no to ten biegun, którego nie uznajemy, będzie nas w różny sposób atakował tutaj. No i o tym też chyba mówiłam, że nie ma dobrych i złych energii. Są po prostu te, które uznajemy i te, których nie uznajemy. I to my nadajemy znaczenie tym energiom. Nie uznając pewnych energii, wypieramy je i nadajemy im automatycznie znaczenie negatywne. I to właśnie jest nasz cień. Powiedzieliśmy sobie również w odcinku czwartym, że paliwem są emocje, czyli żebyśmy mogli żyć w dobrostanie i kreować fajne rzeczy dla siebie, mieć życie takie, jakie chcemy, to musimy mieć kontakt ze swoimi emocjami i zarówno z tymi pozytywnymi, jak i negatywnymi, czyli tak naprawdę największy potencjał jest w tych wypartych, w tych, których nie chcemy czuć. Dlatego tak ważne jest, żeby pracować ze swoim cieniem, żeby wydobywać na światło to, co wyparte, żeby mieć większy dostęp do tego paliwa. W piątym odcinku mówiłam o przekonaniach i związanych z nimi emocjach, czyli o tym, że na bazie tych emocji uznanych za niedobre, wypartych, budują się nasze przekonania, które są bardzo silne i tak naprawdę to one często nie pozwalają nam pójść tam, gdzie pójść chcemy. Mówiłam również o tym, że do tych przekonań emocje są jak gdyby doklejone, czyli my tak naprawdę nie patrzymy na świat prawdziwie, nie widzimy go takim, jakim jest, tylko widzimy go przez taką soczewkę swojego przekonania, do którego doklejone są emocje. I to powoduje, że dokonujemy interpretacji różnych zdarzeń w swoim umyśle, a w tym umyśle właśnie mamy programy takie ograniczające, te soczewki, które nie pozwalają nam widzieć szeroko i Bardzo często fakty, które są neutralne, interpretujemy w sposób taki dla nas negatywny, czyli na przykład idziemy przez świat z soczewką, że ten świat jest zły, niedobry, niesprawiedliwy. No i to właśnie dostajemy, bo dostajemy dokładnie to, czego się spodziewamy. I w ostatnim, 9. odcinku mówiłam, dlaczego nie działa prawo przyciągania. I właśnie skupiłam się na tym, że ono nie działa, ponieważ my mamy określoną wibrację, a w skład tej wibracji wchodzi nasz cień, czyli to wszystko, co my wypieramy. I w tym momencie nie wystarczy sobie pozytywnie myśleć i afirmować, bo tam pod spodem jest całe morze negatywnych myśli, negatywnych emocji, niewiary w to i tak naprawdę tego jest od 90 do 95%, nawet 97% bywa, tego, czego my nie widzimy. Czyli zasoby, których jesteśmy świadomi, to jest zaledwie 3 do 10%. Natomiast pozostałe nasze wibracje to jest ponad 90% tego, czego świadomi nie jesteśmy. I tutaj kolejny raz, dlaczego z tym pracujemy? Dlaczego tak ważne jest objąć swój cień? Dlaczego nie wystarczy odciąć przeszłości i zacząć nagle myśleć inaczej, bo ten cień nieobjęty i tak będzie w nas działał. Dlatego najpierw się przez niego przekopujemy, najpierw musimy tam zajrzeć do tej piwnicy i dopiero wtedy po zintegrowaniu tych przynajmniej najważniejszych rzeczy możemy iść dalej. I co jest tutaj też ważne, chcę, żebyś wiedział, wiedziała, że nie ma się co przerażać, że jest tego jakoś dużo i że to będzie praca w nieskończoność. Nie, to tak nie jest. Jest to bardzo różnie u różnych osób. U jednych dzieje się to bardzo szybko, u innych wymaga trochę czasu. Oczywiście, że trzeba włożyć pracę i czas, ale to nie jest tak, że będziesz teraz do końca życia się grzebać, bo polega to na tym, żeby właśnie jak najszybciej zobaczyć w tym zasoby. Tak właśnie ja pracuję, że idziemy tam, gdzie do tej pory nie zaglądałaś, nie zaglądałeś i idziesz tam ze mną, ja ci towarzyszę, ja cię wspieram, więc nie jesteś w tym sam, sama.
Czujesz się wtedy raźniej i możemy zajrzeć, co ciebie blokuje w tym, żeby żyć tak, jak chcesz, mieć życie takie, jakie chcesz. Taki cień jest jak taka góra lodowa, czyli widać tylko czubeczek, to są twoje świadome zasoby, a pod powierzchnią jest całe multum rzeczy, które są po prostu nieodkryte. I praca polega na tym, żeby poświecić tam latarką i wydobyć ten cień na światło. Cień wydobyty na światło staje się światłem, czyli staje się twoim zasobem świadomym. I czasami wystarczy samo takie uświadomienie, a czasami trzeba trochę dłużej powtarzać sobie, że to jest takie, a nie inne i wyrobić sobie nowy wzorzec. Dlatego w kolejnych odcinkach powiem Ci trochę więcej o tej pracy, a dzisiaj takie krótkie podsumowanie dla Ciebie. W opisie znajdziesz możliwości kontaktu ze mną, jeżeli chciałbyś, chciałabyś zdecydować się na pracę, zapraszam serdecznie. Mówiła do Ciebie Katarzyna Stańczak, a to jest audycja Kod Źródłowy. Do usłyszenia.